Siemanko, Shisha Maniacy, z tej strony Koszek, a wy jesteście na kanale Shisha Project. Zapraszam Was do dzisiejszej recenzji, a dzisiejsza recka to będzie tak naprawdę cybuszek Kong, cybuszek Masta Killer, Kong Ice dokładnie, który dla Was zrecenzuję, ale zrobię dla Was to w miniserii. Nie wiem, czy pamiętacie, jaka jest konwencja miniserii, szybciutko tylko przypomnę, robię reckę na tym samym setupie przez ten odcinek i dwa kolejne. Dzisiaj pójdzie Kong Ice, za tydzień smaczek, który sobie dzisiaj rozpalimy, powiem Wam o nim w setupie, żeby nie zdradzać wszystkiego, i za 2 tygodnie fajeczka wodna, także zostańcie ze mną. Na sam początek cybuszek, na którym w ogóle będziemy palić nasz smaczek, a mianowicie Kong. To jest dokładnie Kong Model Ice. Firma Kong Hookah wywodzi się z Rosji. Cybuszek ten jest gliniany, wypalany w bardzo wysokiej temperaturze, bodajże nawet 1000 stopni, tam jest mocno tutaj wypalana ta glina i jak widzicie bardzo ciekawie wyglądający. A tutaj nie będę Wam długo opowiadał o tym tak naprawdę, bo tutaj jest takich ciekawostek, to jeszcze później będzie w wykonaniu. Natomiast już przechodzę sobie stricte do wyglądu. A jeżeli chodzi o wygląd, naprawdę cybuch mega ciekawy. Cybuch, który ma nam imitować lód. Tak jak widzicie, tutaj są takie wżłobienia, jakby to było dokładnie, jakbyśmy widzieli taki kawałek lodu. I uwierzcie mi, te wżłobienia są naprawdę wyczuwalne i faktycznie bardzo fajnie wyglądają. Mamy jeszcze taki cybuszek lawa, gdzie on jest czarny i tam widać właśnie takie czerwone elementy z lawą. Ice charakteryzuje się właśnie białym, biały z niebieskim. Zobaczcie, jak on bardzo fajnie wygląda. Chcę Wam go też zaprezentować. Jest to cybuszek typu Masta Killer. Widzicie tutaj dziurki u dołu. Dokładnie mamy ich 5. Wygląda on w taki sposób. Dość masywny. A bardzo fajnie wyglądający, jeżeli chodzi o wygląd, jak najbardziej przypadł mi do gustu. W ogóle też jako ciekawostka firma Kong Hookah robi tak naprawdę bardzo nietuzinkowe cybuchy, imitujące głowy zwierząt, głowy ludzi, różne tam śmieszne rzeczy znajdziecie, możecie sobie wygooglować zresztą. No a ten cybuszek taki właśnie też nietypowy, związany z lodem. Jeżeli chodzi o wygląd, to dla mnie cybuszek mega, mega fajny, bardzo fajny. Na pewno widać, że jest inny niż powiedzmy cybuszki takie ogólne. Nie jest prosty, nie jest tylko, wiecie, prościutki taki kształtem, tylko ma te naprawdę fajne, ciekawe wżłobienia imitujące lód, które naprawdę fajnie i ciekawie wyglądają. Przejdziemy sobie teraz do wykonania tego produktu. Tutaj powiem w sumie dwa ważne aspekty. Po pierwsze, cybuch ten jest wykonany z gliny i jest wykonany naprawdę solidnie, jest stosunkowo masywny. Naprawdę cybuszek jest masywny. A dodatkowo widać, że tutaj te żłobienia są odpowiednio zrobione. Cybuszek jest masta killerem i tutaj dodatkowo, słuchajcie, z ciekawostek ma emaliowaną powłokę, która nie dość, że powoduje to, że melasa sama w sobie, czy też tytoń Nie wsiąka nam po prostu zapach tutaj bezpośrednio. Tak naprawdę po przepłukaniu wodą możemy sobie spokojnie nabić kolejną sesję i palić ze smakiem. To jeszcze dodatkowo powoduje, że ten smak jest wyraźniejszy. I jest cybuszkiem właśnie typu Masta Killer. Jeżeli chodzi o wykonanie, dla mnie naprawdę dobre wykonanie. Solidne, czuć w ogóle w dłoni, to jest naprawdę masywny dość cybuszek, czuć jego wagę. Fajny ten bajer z tą emaliowaną powłoką. Jest tutaj troszeczkę, słuchajcie, jest tego miejsca, żeby nabić tutaj ten tytoń. A jeszcze ważna rzecz, jest naprawdę kompatybilny z większością nakładek właśnie typu Lotus czy Lotus 1+. Tutaj bardzo fajnie nam ta nakładka wchodzi i ten tak naprawdę się bardzo fajnie też tutaj nam ten tytoń rozkłada. Mamy sporo miejsca, więc możemy nabić sobie większą sesję, możemy też ten tytoń luźniej rozłożyć i nabić sobie sesję krótszą. Myślę, że jeżeli chodzi o wykonanie, bardzo, bardzo dobry produkt. No i teraz chyba to, czego byliście najbardziej ciekawi, czyli setup. Moi drodzy, Kong rozpalę sobie na nakładce, którą już bardzo dobrze znacie, której recka już wylądowała na kanale, czyli Lotus 1 plus Niris. Smaczek, jaki rozpalę i smaczek, jaki wyląduje w recenzji za tydzień, to będzie, słuchajcie, Al Massive, smaczek Massive. To już za tydzień. A fajeczka, czyli za 2 tygodnie recenzja fajeczki, to będzie Mouse Breeze 2. Na tym setupie zapalę sobie w tym teraz, za tydzień, za 2 tygodnie, żeby mieć jeszcze, wiecie, takie porównanie, żeby sobie tu dokładnie fajnie Wam tę recenzję zrobić rzetelnie. I dodatkowo węgielki wziąłem sobie teraz Toma Coco Yellow, bo będę chciał wrzucić 3 kosteczki do środka, zrobić naprawdę taką wysoką temperaturę i jedyne co bawić się topką. Także ten setup przewinie nam się przez następne 2 tygodnie. Natomiast dzisiaj test Konga, cybuszka. Zobaczymy, jak faktycznie nam się rozpali, jaka będzie ta jakość palenia. Za chwileczkę się przekonacie. No dobra, moi drodzy, zobaczmy, jaka jest ta jakość palenia na Kongu. Czy on tylko wygląda wizualnie tak fajnie, czy może pali się na nim również tak samo zacnie, jak wygląda. Rozpaliłem, słuchajcie, węgielki. Fajeczka odstała myślę jakieś 7-8 minut. Zobaczymy, wezmę pierwszego buszka, zobaczymy, jaki będzie efekt. No, powiem Wam, że chmura całkiem tęga. I naprawdę nieźle mi się tutaj rozkopciło. Zobaczymy dalej, jak będzie ta jakość palenia. Nie na darmo też dobrałem taki setup, ponieważ Lotusa już testowałem wcześniej, naprawdę jest bardzo dobry. Na fajeczce na Mouse Breeze już paliłem, też Wam zdradzę i naprawdę też bardzo dobrze daje sobie radę, stąd też starałem się te produkty połączyć mniej więcej jakościowo podobnie. Natomiast jakość palenia w przypadku Konga.
Pozwólcie, że wezmę jeszcze parę buszków. Po pierwsze to, co wspomniałem Wam wcześniej, bardzo ważne. Ciągnie mi się lekko, ciągnie mi się leciutko, naprawdę fajnie, dlatego że zrobiłem sobie, właśnie pociągnąłem, sprawdziłem, czy jest przepływ powietrza. Ogólnie dla osób, które zaczynają palić fajkę wodną, polecam robić tak zwany wulkan, czyli przez środek, tam gdzie mamy środkową dziurkę, zrobić taki leciutki wulkan, żeby przeszło przez po prostu środek powietrze, ale minimalnie, żeby łatwiej po prostu luźniej się wciągało. Dla osób właśnie, które zaczynają, które nie chcą się też bawić do rozkładania dokładnie tego tytoniu, można tak to zrobić i wtedy też to fajnie działa. Natomiast jakość palenia. Dajcie mi jeszcze jednego buszka wziąć. No myślę, że tutaj jest wiele czynników, kurczę, bo tytoń też na pewno robi swoje i naprawdę będzie niezła kombinacja z tego, bo już widzę po chmurach. Jakość palenia bardzo dobra. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo dobra. Cybuch wyciąga smak. Przede wszystkim faktycznie czuć ten smaczek. A propos smaku będę się rozwodził bardziej za tydzień. Teraz skupię się stricte na samym cybuchu, więc smak jest wyczuwalny. Czuję smak, jak chmury puszczam, to zapach też jest naprawdę fajny. Ciągnie mi się, słuchajcie, leciutko, leciusieńko, więc jest naprawdę, naprawdę ok. Tutaj nie miałbym się czego czepić. I jakość palenia jest bardzo dobra. Jest naprawdę bardzo dobra i bardzo fajnie mi się na nim pali. No dobra, szamaniacy, przyszedł czas na cenę do jakości. Tutaj muszę Wam powiedzieć, że no cena mniej więcej około 175 zł kosztuje ten cybuszek. Jest dość spora. Natomiast faktycznie mogłaby być ciut niższa. Mogłaby być ciut niższa, naprawdę ciut niższa, ale wydaje mi się, że jako w przypadku tego produktu płacimy też za ten wygląd, za fajny design, za fajny, nietuzinkowy wygląd tego cybucha. Na pewno jeżeli chodzi o jakość, jest super. Ta powłoka właśnie też nam daje, faktycznie wyciąga ten smak, smak jest wyczuwalny w 100%, dokładnie tak jak czułem go z puszki, też tak go wyciągam tutaj. Natomiast mówię, płacimy tutaj, myślę, tutaj troszeczkę więcej za właśnie ten taki nietuzinkowy, fajny design. Na razie cały czas trzymam pod przykryciem, jeszcze go rozkopcę, jeszcze te chmury wyciągnę, chociaż już są naprawdę mega, mega duże, ale tak jak mówię, cena do jakości mogłaby być ciut taniej, ale rozumiem po prostu producenta, że zdecydował się na taki ruch ze względu na design tego cybuszka. No i moi drodzy, przyszedł czas na podsumowanie naszego cybuszka i powiem Wam, że jestem bardzo zadowolony. Na pewno cybuch pod względem wizualnym cieszy oko i to jest super. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, o to jak się na nim pali i ten, to naprawdę trzyma wysoki poziom. Cybuch jest może troszeczkę droższy, mógłby być troszkę tańszy, natomiast adekwatny jest do swojej jakości, zarówno wyglądu, jak i wykonania i tego, jak na nim palimy. Naprawdę bardzo dobrze daje radę, zresztą wezmę Wam jeszcze jedną chmurkę, pokażę.
Wyczuwalny smak, intensywny, fajny, dokładnie taki jak z puchy, odwzorowanie 1 do 1. Dlatego uważam, że naprawdę Kong Ice jest bardzo fajnym produktem, szczególnie dla osób, które już palą dłużej fajeczkę wodną, chciałyby jakiś fajny, ciekawy design, coś innego, coś fajnego, szczególnie do białych fajek wodnych. Wow, myślę, że mega efekt. I naprawdę moim zdaniem bardzo fajny produkt, ciekawy, fajny produkt na rynku. Także słuchajcie, dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. My się widzimy już za tydzień, gdzie zrobię dla Was reckę smaczku, który dzisiaj palimy. Chmury sami widzieliście, a natomiast opowiem Wam więcej troszkę o smaku. Nabijemy sobie cybuszek, pokażę Wam, jak nabijam i tak dalej. Także zapraszam Was za tydzień. Trzymajcie się i łapcie ostatniego mega fajnego buszka.